Don't panic, I'm a drummer. You can hear my
Siema, siema, Maciej Pietrewicz z tej strony, kanał RealProgress. Słuchajcie, dzisiaj materiał będzie dość mocno spontanicznym materiałem. Jesteśmy po świętach. Patryk miał wrzucić materiał, natomiast Patryk nie wrzucił materiału, ponieważ są jakieś problemy techniczne, ale bardzo mi na tym zależało, aby zostawić mu tą przestrzeń, ponieważ szykował się do zawodów, już ma za sobą pierwszy start. Ale skoro tutaj można powiedzieć techniczne sprawy wzięły górę, no to ja wrzucam materiał i dzisiaj będzie materiał kolejny, który będzie dotyczył formy po 40. Formy po 40, ponieważ mam wielu podopiecznych i bardzo lubię współpracę z osobami, powiedzmy, tak postaram się to określić, dojrzałymi mocno, jeśli mowa o celach sylwetkowych, z osobami, które nie oczekują wszystkiego na już. Lubię działać z osobami, które po prostu ufają mi i wierzą, że ten proces po prostu będzie miał sens dzięki tej współpracy. I oczywiście z tego miejsca również bardzo Wam dziękuję za zaufanie. Natomiast słuchajcie, dzisiaj poruszymy temat redukcji. Redukcji, która tak naprawdę jest etapem bardzo ciężkim psychicznie, jest etapem bardzo ciężkim do wytrzymania również fizycznie. Natomiast wiele osób kojarzy sobie redukcję z takim procesem, który generalnie jest trudny, jeśli mowa o aspektach dietetycznych, jest trudny, jeśli mowa o aspektach treningowych, do tego trzeba robić cardio, ale wszystko się zmienia, kiedy tak naprawdę jesteśmy w tej redukcji i zmienia się to wszystko, kiedy jesteśmy w tej redukcji już bardzo, bardzo długo. Jeżeli okres redukcyjny trwa już, można powiedzieć, 3 miesiące, 4 miesiące, w niektórych wypadkach 6 miesięcy, a w niektórych wypadkach nawet rok, to zależy oczywiście od naszego poziomu zatłuszczenia, to oczywiście po pewnym czasie jesteśmy bardzo mocno zmęczeni i niestety, czy chcemy, czy nie chcemy, to zmęczenie będzie nas dotykało. I teraz pierwszy aspekt, który, można powiedzieć, przeszkadza nam w tym, aby tą redukcję dokończyć, to jest to, że zgłaszamy się do trenera, ewentualnie, powiem tak, osoby, które zgłaszają się do mnie na współpracę, a mają za sobą już dobry kawał redukcji, ale ta redukcja po prostu nie postępowała i zgłosiliście się do mnie, aby to zmienić, prawdopodobnie jesteście po prostu osobami, które redukują już bardzo długo. Bardzo długo próbowaliście wszystkiego, jedliście mniej, jedliście więcej. Prawdopodobnie większość osób, o których tutaj mówię, większość tych przypadków to osoby, które jadły mniej, mniej, mniej i dorzucały tylko i wyłącznie cardio. Jesteście osobami, które można powiedzieć rzucamy do jednego worka, ponieważ jesteście osobami tymi, które zaadoptowały się do zmian i zaadoptowanie do zmian oznacza nic innego jak tylko to, że ciało wasze przyzwyczaiło się do funkcjonowania w tym dołku kalorycznym. Musimy pamiętać o tym, że nasze ciało czerpie energię z zapasów. Co jest naszym zapasem? Naszym zapasem jest również tłuszcz. Tłuszcz chcemy zgubić, kiedy nasze ciało czerpie tą energię z tłuszczu, no to oczywiście tej tkanki tłuszczowej jest zdecydowanie mniej. To jest tak w najprostszym określeniu, abyście rozumieli, o co chodzi. Nie będziemy się tutaj rozwijać na temat teorii, na temat badań. Będziemy to tłumaczyć w taki sposób, aby każdy wyciągnął z tego materiału jak najwięcej. No i chciałbym Wam szczerze powiedzieć, że jeżeli jesteście zaadoptowani do tych, można powiedzieć, wasze ciało jest zaadoptowane do tego, że jecie bardzo niewiele, no to niestety nie ma innego rozwiązania jak przeciągnięcie tej redukcji jeszcze dłużej, natomiast poprzedzenie tego również dobrą, mądrą nadwyżką kaloryczną.
Musimy wyjść z tym deficytem delikatnie w górę, nie możemy z tymi kaloriami w górę, nie możemy tego deficytu przeciągać, ponieważ jeżeli będziemy schodzić ciągle w dół, w dół, w dół z kaloriami, to co się stanie? Tak naprawdę nasze ciało będzie tylko i wyłącznie się buntowało. Będzie się buntowało w taki sposób, że będziemy na wadze zyskiwać i to jest częsty problem u kobiet, ponieważ kobiety bardzo często niestety, ale schodzą z tymi kaloriami skrajnie nisko, natomiast również mamy mężczyzn, którzy jedzą na redukcji 2200 kalorii, później jedzą 2000, później jedzą 1800, 1600, 1400, do tego jeszcze dokręcają cardio, jest tego cardio 45, później jest 60, później jest nawet dwa razy 45 i tak dalej. I mamy takie skrajne przypadki i mamy tak zawzięte osoby, bo to trzeba mieć zawzięcie, nie ma co się oszukiwać. Mamy tak zawzięte osoby, które chcą po prostu to dociąć, zredukować, a nie mogą zredukować, bo po prostu wasze ciało na to nie pozwoli. Byłoby to zbyt proste i powiem prywatnie, nie miałbym pracy, gdyby redukcja polegała tylko i wyłącznie na schodzeniu z jedzeniem w dół czy podkręcaniu cardio do góry. Nie miałbym pracy, jeżeli budowanie masy mięśniowej moich rozmiarów czy rozmiarów moich innych kolegów, którzy mają tą masę mięśniową na wysokim poziomie. Gdyby to było proste, też każdy z Was prawdopodobnie jadłby więcej, trenowałby ciężej, notowałby postęp na treningu i wszystko. I mamy zrobioną sylwetkę. Natomiast tak jak widzicie, jest to na maksa trudne i na maksa jest ciężko zredukować, na maksa ciężko jest zbudować dobrą sylwetkę. Natomiast co możemy zrobić? Możemy w takim wypadku wyjść z tymi kaloriami w górę. Ja tutaj mam na myśli już nawet moich trzech podopiecznych, którzy ze mną współpracują i powiedziały, że z kaloriami tymi w górę wychodzić nie będą, bo one choćby się miały zagłodzić, zamęczyć, zajechać, to oni to po prostu dotną. No i jaki mamy tego efekt? Oczywiście, sylwetka nam się poprawia, robimy jakieś refeedy, robimy jakieś dni wyższe, staramy się ten organizm delikatnie oszukać, aby osiągnąć dany efekt, natomiast ta redukcja się przeciąga. Co się dzieje, gdy redukcja nam się przeciąga w czasie i ta redukcja przed zgłoszeniem do mnie, ewentualnie, no powiedzmy przed zgłoszeniem do mnie będzie to dobry przykład, trwała 3 miesiące bądź 4 miesiące, a my nadal redukujemy przez kolejne 3 bądź 4 miesiące. Głowa. Głowa zaczyna siadać i głowa nam odmawia posłuszeństwa, bo ile można robić cardio? Ile razy można wchodzić codziennie na bieżnię? Ile razy można codziennie siadać na rowerek? Ile razy można, ile czasu można tak naprawdę jeść tak mało, jak jedzą niektóre kobiety? Niestety, ale no musicie wziąć pod uwagę, że jeżeli chcecie kontynuować proces redukcji, no to dobrym rozwiązaniem i odpowiednim rozwiązaniem będzie wyjście z kaloriami w górę, odżywicie ten organizm, dostarczycie dla tego organizmu odpowiedniej ilości energii, dzięki temu też wasza siła na treningu pójdzie do góry. Potraktujmy sobie taki okres, ten przejściowy, z tymi kaloriami delikatnie wyższymi, jako okres, gdzie ten trening pójdzie na wyższy level. Jeżeli trening pójdzie na wyższy level, zobaczymy, że nasze kształty zaczynają się zmieniać, nasze mięśnie zaczynają wyglądać zupełnie inaczej. Ten glikogen, czyli można powiedzieć to, co wypełnia nasze mięśnie, jest na naprawdę wysokim poziomie ze względu na wysoką ilość węglowodanów. No i dzięki temu nasza sylwetka nabiera kształtów, a później, gdy będziemy schodzić z kaloriami w dół, wcale nie musimy się aż tak mocno zajeżdżać, tylko nawet niewielkie zmiany dietetyczne, jeżeli jest to dobrze zrobione, będą powodowały, że to nasze ciało będzie się zmieniało i ta tkanka tłuszczowa będzie z nas uciekać, ponieważ nasz organizm po prostu odblokuje, tak bym to nazwał w najprostszym języku, odblokuje się i będzie bardzo fajnie reagował nawet na delikatny, ale mądry deficyt. No i to musimy mieć na uwadze, że to jest pierwszy błąd, czyli brak odpoczynków od redukcji. Drugim najczęstszym błędem jest oczywiście to, że schodzimy z tymi kaloriami bardzo szybko w dół.
Pamiętajmy o tym, że schodząc z kaloriami w dół, my chcemy zauważyć jako osoby początkujące, jako osoby średnio zaawansowane, nie mówię tutaj o osobach, które mają za sobą już 10-20 okresów redukcyjnych, tylko mówimy o osobach, które zrobiły raz, dwa razy, bądź nigdy nie zrobiły tej redukcji w swoim życiu. Często chcemy z tymi kaloriami schodzić na tyle mocno w dół, aby zauważyć już przy pierwszym raporcie, czy przy pierwszym jakimś tam pomiarze, jeżeli robimy tą redukcję sami ze sobą, już chcemy od razu zobaczyć efekty i chcemy widzieć, że na tej wadze zaczęło uciekać. Jeżeli ucieka, to jest dobrze. Natomiast muszę Was tutaj zmylić i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli te zmiany wagowe byłyby tak istotne, to powiedzcie mi, czy przez pierwsze 2 tygodnie Waszej redukcji, kiedy zejdziecie z kaloriami bardzo nisko, czy te 2 kg, czy 3 kg to była tkanka tłuszczowa, czy to jest po prostu wszystko? No prawdopodobnie tkanki tłuszczowej 2-3 kg nie zgubiliście. Możemy wziąć pod uwagę, że oczywiście ta treść pokarmowa i tak dalej, jeżeli to był okres masowy bardzo mocny, ciężki okres masowy, że ta treść pokarmowa jednak tutaj nam uciekła. Natomiast musimy wziąć pod uwagę, że te mocne zmiany wagi na samym początku, których oczekujemy, są bardzo złudne, są bardzo niedobre. Gdy ta waga zaczyna bardzo szybko uciekać, to tak naprawdę siła również zaczyna na tym treningu uciekać. To jest to, o czym mówiłem wcześniej, czyli gdy siła ucieka, to oczywiście nasza sylwetka również traci na tej, można powiedzieć, jakości, traci na tym bardzo mocno, jeśli mowa o aspektach wizualnych, więc tego też również nie chcemy. Chcemy z tymi kaloriami schodzić delikatnie w dół. Nie mówimy tu o 50 gramach węglowodanów w dół, czy o 100 gramach węglowodanów w dół, to jest bardzo mocno indywidualne i zależne od tego, jak dużo jedliśmy oraz jak nasze ciało reaguje na zmiany, jeśli mowa o zmianach takich, gdy wchodzimy w okres redukcyjny, to jest serio, naprawdę bardzo mocno indywidualne. Natomiast aktywność fizyczna w postaci aerobów powinna być jak najbardziej wdrożona już od samego początku i ja jestem osobą, która jest zwolennikiem dużej ilości aerobów, ponieważ wolę, gdy moi podopieczni jedzą dużo i mają siłę na trening, ale robią też cardio, dzięki czemu generują większy deficyt i według mnie takie rozwiązania oczywiście sprawdzają się najlepiej. Najgorszym rozwiązaniem jest to, gdy ktoś jest takim całkowitym leniem i tutaj tak to nazwijmy, jest to osoba, która nie chce robić cardio, nie ma czasu na trening, nie ma czasu na gotowanie, ale jakoś tam zmusiła się do gotowania albo wziął jakiś tam catering czy coś. I tak naprawdę wszystko zrobi, czyli utrzyma tą michę jakkolwiek, bo coś musi jeść, więc będzie jadła to, co ma rozpisane, zrobi trening, bo trening każdy lubi robić, czy jest to mężczyzna trenujący, czy kobieta trenująca, każdy z nas lubi trenować, natomiast te małe aspekty, czyli te właśnie te cardio, dopieszczenie tych posiłków, aby były to jak najczystsze posiłki, to jest coś, co bardzo często zaniedbujemy. Więc kolejnym, można powiedzieć, takim elementem, który będzie nam psuł okres redukcyjny, jest oczywiście to, że zbyt mocno napalamy się na zmiany i chcemy tych zmian bardzo szybko. Nie możemy oczekiwać, że schodząc z jedzeniem mocniej w dół będą szybsze efekty. Tak samo podczas masy. Kiedy podczas masy chcemy, można powiedzieć, dokładać masę mięśniową, to, że dołożymy większą ilość jedzenia, nie oznacza, że my zbudujemy więcej. Jeżeli dołożymy dużą ilość jedzenia i tego jedzenia będzie na masie za dużo, to my jedyne, co będziemy robić, to będziemy się zatłuszczać. Oczywiście są osoby, które są po mocnej redukcji, skrajnej redukcji i są to osoby, które na samym początku będą łapały dużą ilość wody. To jest jak najbardziej możliwe. Oczywiście ta waga też będzie szła do góry na samym początku okresu masowego, ponieważ będziemy wypełniać to, czego To, co straciliśmy, czyli ten glikogen, ta woda oczywiście to będzie ważyło i to oczywiście jest równoznaczne z tym, że ta waga będzie właśnie szła do góry. Natomiast nie napalajmy się na mocne zmiany, na masie nie dodawajmy kalorii nie wiadomo jak, jedzmy tyle, aby progresować na treningu. Jeżeli robimy progres na treningu, to jesteśmy w domu, a podczas okresu redukcyjnego schodźmy z kaloriami w dół w taki sposób, aby przede wszystkim dbać o tą jakość treningu, aby ten trening nie leciał po prostu na łeb, na szyję, mówiąc kolokwialnie. Dbajmy o to, aby to jedzenie było dobrej jakości, aby nie zalegało nam nic na jelitach, aby to trawienie było odpowiednie, bo my chcemy też oczywiście to wszystko przyswoić, bo zjeść można, ale trzeba to przede wszystkim przyswoić, przetrawić. To jest bardzo istotne. No i to jest właśnie kolejny element, gdzie napalamy się bardzo mocno na to, aby oczywiście uzyskać te efekty i zobaczyć, że te efekty w postaci cyferek się zmieniają. No i kolejnym bardzo istotnym elementem jest również to, że wiele osób źle rozgrywa okres redukcyjny w czasie. Musicie pamiętać, że wyznaczając sobie cel, i to jest takie typowo już mentalne, wyznaczając sobie cel, że w 3 miesiące, 4 miesiące chcemy zrobić redukcję, robimy największy błąd. Największym błędem jest to, że wywieramy na sobie presję. Mamy luty, chcemy zrobić formę przez luty, marzec, kwiecień, maj, mamy 4 miesiące i w czerwcu chcemy mieć formę, czy w lipcu 4 miesiące, 5 miesięcy, tyle sobie dajemy na zrobienie formy. Tylko teraz pytanie, jaki mamy punkt wyjściowy? Czy my jesteśmy w szczycie masy i jemy 800 węglowodanów, 300 białka, 60 tłuszczy? Czy my jesteśmy w okresie, gdzie jesteśmy naprawdę bardzo fajnej jakości sylwetkowej i wtedy jesteśmy w stanie zrobić tą redukcję w przyjemnym okresie czasu, no i oczywiście bez strat, jeśli mowa o masie mięśniowej, którą budowaliśmy, bo oczywiście największym błędem przede wszystkim będzie to, że wiele osób będzie chciało zobaczyć ten efekt jak najszybciej, tak jak powiedziałem. Wiele osób będzie chciało się zajechać jak najmocniej, żeby uzyskać te efekty jak najlepsze, ale rozplanowanie tego czy w czasie jest według mnie kluczowym elementem i niestety, ale może inaczej, powiem Wam, jak robię ja jako osoba taka delikatnie bardziej doświadczona. Wszystkie swoje okresy redukcyjne wykonywałem, większość swoich okresów redukcyjnych wykonywałem pod zawody, ewentualnie wykonywałem pod kolejny okres masowy. Wiemy o tym, że sylwetka, która jest przygotowana pod masę, ewentualnie sylwetka, która jest po okresie takim postartowym, jest sylwetką naprawdę idealną do tego, aby budować masę mięśniową. Musimy wziąć pod uwagę to, że jeżeli wyznaczamy sobie cel, my jako zawodnicy, teraz powiem o zawodnikach, wiemy, że na przykład ja w styczniu zaczynam przygotowania i wiem, że chcę wystartować w maju. I już z tyłu głowy mam, że muszę do maja zdążyć. W marcu widzę, że jeszcze ta forma jest w lesie, w kwietniu już jest jako tako. Natomiast boję się, że nie zdążę. Co wtedy robię ewentualnie, co robią osoby, które prowadzą się same, bo ja oczywiście też muszę mieć trenera właśnie, żeby tych błędów nie popełniać. Każdy zawodnik w ogóle ma trenera, to tak wspomnę, bo ta głowa po prostu potrafi wariować, od tego jest trener, aby to wszystko ogarnąć i dać odpowiedni plan. Ja wtedy prawdopodobnie ucinałbym to jedzenie jeszcze mocniej i robił tego cardio jeszcze więcej. Powiem Wam szczerze, że kiedyś przygotowałem się do swoich zawodów, to był rok 2022. Przygotowałem się do swoich zawodów chyba w 9 bądź 10 tygodni. Moja forma podczas okresu masowego nie była jakaś idealna, ale udało się tę formę zrobić w 8-9 tygodni. Był to mocny zajazd, była duża ilość spalaczy, było bardzo mało kalorii, było bardzo dużo cardio.
Finalnie wyszedłem na scenę bardzo chudy. Zgarnąłem jakieś tam medale, fajnie, ale nie byłem zadowolony z tego, jak wyglądam. Byłem bardzo mocno zjedzony, od dużych ilości cardio, to jeszcze na rowerku. Popaliłem te nogi, ponieważ te nogi były non-stop zmęczone. 7 dni w tygodniu cardio, 2 razy w tygodniu trening nóg, czwórki i dwójki, przód i tył. No i niestety, ale ta sylwetka bardzo mocno straciła na jakości i naprawdę zgubiłem bardzo dużą ilość masy mięśniowej. Po prostu wyglądałem kiepsko, dopiero dobrze wyglądałem po zawodach, taki miesiąc, 2 miesiące po zawodach, kiedy ta sylwetka wróciła na odpowiednie tory. Natomiast wywieranie na sobie presji, nie planowanie tego w przód, planowanie tego w przód, ale w nieodpowiedni sposób przede wszystkim będzie powodowało to, że będzie duża irytacja, będzie duże takie zmieszanie, czy to, co robimy, robimy dobrze, będziemy porównywać się do innych, czy jesteśmy w stanie, tak jak ten podopieczny albo tamten mój kolega, dociąć to w 3 miesiące, czemu on dociął, ja nie dociąłem. Każdy z nas jest inny. Jedna osoba będzie docinała 3 miesiące, inna będzie docinała 6 miesięcy, a inny będzie robił to w przeciągu 6 tygodni, bo przez cały rok choćby jadł chipsy, żelki i tak dalej, będzie naprawdę w dobrej formie. Ja również mam znajomych, zawodników, czy ewentualnie znajomych takich, z którymi trenuję, są to osoby, które potrafią jeść czasami byle co, a wyglądają nadal bardzo dobrze. Jest to nic innego jak po prostu genetyka. My musimy wziąć pod uwagę, że większość z nas tej genetyki do tego sportu nie ma. Mamy genetykę do tego, aby zostać mistrzem Polski, ale cała reszta to jest po prostu nasza ciężka praca. No i niestety, ja jestem tą osobą, która też tej genetyki nie ma i to nie jest tak, że wy widzicie tutaj nabitego chłopa 130 kg, że ja mam genetykę do rośnięcia. Nie, ja to robię przez tyle lat, ja tyle, ile kalorii przeżarłem, to ile musiałem się namęczyć z tymi treningami, to ile mam kontuzji, nawet teraz nagrywam i czuję ten nadgarstek, który znów mi doskwiera już chyba od 4 lat. Pamiętajcie o tym, że niestety, ale to wszystko to jest proces, to jest czas, czas, czas. Jeżeli teraz tego nie zrobicie, olejecie to, spoko, zepsujecie formę i tak do tego wrócicie. I znów będziecie chcieli naprawić tą formę i znów będziecie chcieli zrobić redukcję, więc lepiej raz się spiąć porządnie, bez wyznaczania sobie jakiegoś czasu na realizację danego planu. Zostawcie to trenerowi i to według mnie jest najważniejsze. Natomiast musimy pamiętać o tym, że, tak jak powiedziałem wcześniej, taka presja jest najgorszym, co może być. I też powiem znów na swoim przykładzie, tak abyście mogli to ewentualnie przerzucić na swoje okresy redukcyjne czy okresy masowe. Tak, myślę, że to będzie dobry przykład. Ja teraz po okresie pół roku nie trenowałem od marca do października, więc można powiedzieć, że to było praktycznie pół roku. I powiem Wam, że chciałem zrobić redukcję do końca roku, od października do końca roku. Natomiast po rozmowie z pewnymi osobami doszedłem do wniosku, że zrobię redukcję wtedy, kiedy zrobię redukcję. Będę redukował. Natomiast po drodze miałem urodziny w grudniu, po drodze miałem święta i nie wyobrażam sobie urodzin spędzać z pojemnikami. Byłem na wakacjach również, ale wakacje były takie aktywne i tam trenowałem, trzymałem michę, po prostu chciałem. Po pół roku takiego luzu naprawdę chciałem się po prostu tego pilnować, chciałem mieć tej mojej rutyny, tego spokoju. Nie chciałem również jakichś tam napoi wysokoprocentowych spożywać, chciałem po prostu odpocząć. Więc sobie trenowałem i trzymałem michę. Natomiast jeżeli były to moje urodziny, poluzowałem. Czy to pomaga w procesie? Wiemy, że nie. Były święta, poluzowałem. Czy to normalne? Normalne. Był Sylwester, poluzowałem, poluzowałem. Oczywiście te odstępstwa, gdy wiem, że robię formę, to te odstępstwa są znacznie mniejsze niż wtedy, kiedy jestem w okresie takiego totalnego luzu, w okresie takiego totalnego życia, jak normalny Każdy człowiek. Natomiast gdy wyznaczyłem sobie cel, że do końca roku dotnę, to strasznie mocno bym się spinał, że muszę to zrobić, muszę to zrobić, tak dalej, tak dalej, a powiedziałem sobie, że zrobię tą redukcję, jak ją zrobię. I czy to będzie do stycznia, czy do końca grudnia, czy to będzie do końca stycznia, czy to będzie do końca lutego, nie obchodzi mnie to. Po prostu będę robił cardio, będę cisnął, będę robił swoje i jeżeli będzie mało odstępstw, no to tak naprawdę ta forma musi się po prostu poprawiać. Musi się poprawiać, jeżeli forma się nie poprawia, dociskam z czymś jeszcze bardziej, no bo zawsze da się z czymś mocniej docisnąć, czy to trening, czy mocniejsze, intensywniejsze aeroby. Ja zawsze podkręcam też intensywność aerobów, jeżeli czuję, że mogę to zrobić, bo uważam, że aeroby powinny być wykonane naprawdę bardzo solidnie. No i udało mi się zrobić tą redukcję do końca stycznia, czyli do końca stycznia, do połowy lutego, tak bym to określił, i tak naprawdę spóźniłem się z tym swoim terminem o 4-6 tygodni. Czy jest to dużo? Jest to dużo, biorąc pod uwagę, że cały proces, powiedzmy, jak chciałem, aby zajął mi 3 miesiące, zajął mi 4-4,5 miesiąca, no to jest to duży okres czasu, ponieważ jest to o połowę prawie więcej, więc jest to sporo. I teraz to samo, chcę rozpocząć okres masowy, tak naprawdę jestem w drugim, trzecim tygodniu okresu masowego. I powiem wam szczerze, że też myślałem już tak na swojej tutaj Ani mówiłem, że prawdopodobnie do sierpnia pocisnę z masą, później zrobię redukcję, później zrobię znów masę i ewentualnie wyjdę na scenę, coś tam, jakieś tam plany. I tak później też tak pomyślałem sobie, tak siedziałem i tak myślę, kurde, i znów będę się spinał, że do sierpnia muszę zrobić jak najwięcej treningów, do sierpnia muszę trzymać to jedzenie i tak dalej, i tak dalej, spinać się mocno. I powiedziałem sobie, że jak będzie trzeba, to będę robił okres masowy do grudnia. Bo co mi szkodzi? Gdzie mi ten czas ucieka? Co mnie goni? Nic mnie nie goni. Tak naprawdę ścigam się sam ze sobą i to jest według mnie najbardziej odpowiednie podejście, więc ja szczerze mówiąc, jak ktoś mnie teraz pyta, ile tygodni masy ci zostało, albo ile jeszcze tej masy będziesz robił, do momentu, aż będę dał radę robić. Do momentu, kiedy będę radę przejadać, kiedy będę oczywiście siedział tymi posiłkami 30-40 minut, nadal będę to jadł, będę to wpychał. Jeżeli nie będę miał problemów związanych z refluksem, który mi bardzo mocno dolegał podczas ostatniego okresu masowego, no to oczywiście będę ten okres masowy nadal kontynuował. Jeżeli kontuzje nie będą mnie ograniczały, będę to kontynuował. Jeżeli kontuzje będą i będę musiał odpocząć tydzień, dwa, trzy od treningu, odpocznę i wrócę znów do budowania. Więc pamiętajcie, najgorszym również takim błędem, jeśli mowa o takim top 3 i te top 3 już zamykamy, to jest właśnie to, że wywieramy na sobie taką mocną presję co do czasu i to jest kompletnie niepotrzebne. My nie jesteśmy zawodnikami Mister Olympia, że możemy wywierać sobie presję, my nie mamy terminu, gdzie trzymają nas sponsorzy i tak dalej. Róbmy formę dla siebie, róbmy to w swoim tempie, nie porównujmy się do innych. Ja też mogę się często porównywać do innych zawodników, to nie ma sensu, żadnego sensu. Są zawodnicy, którzy zdecydowanie robią lepsze formy ode mnie, są zawodnicy, którzy zdecydowanie lepiej radzą sobie podczas redukcji, są zawodnicy, którzy lepiej radzą sobie podczas masy. Zawsze ktoś jest lepszy, zawsze czyjeś efekty podziwiamy, ale zwróćmy uwagę na ogół. Ogół społeczeństwa nie działa tak. No niestety. Taką mamy genetykę i niczego tutaj nie zmienimy, możemy to tylko, tak jak powiedziałem wcześniej, nadrobić ciężką pracą. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, mam nadzieję, że ten materiał skłoni Was do refleksji. Widzimy się przy kolejnym. Do zobaczenia. Wpadajcie do opisu oczywiście naszego filmu, tam znajdziecie nasze media społecznościowe. Komentujcie, lajkujcie, to jest zawsze bardzo mile widziane. I do zobaczenia. Hejka!